Alcohol stops fat loss for twenty-four to thirty-six hours. It's a toxin, so when you ingest it, your liver has to process it right away. Therefore, it does not have time for any of the food you ate before, nor does it have time for the food you eat after. So guess what happens? It pretty much gets stored to fat.
Alkohol bez wątpienia jest substancją toksyczną w dawkach, w jakich ludzie go spożywają. Kiedy go pijesz, twoje ciało przenosi swoje zasoby na metabolizowanie tego alkoholu, a podczas gdy to robi, utlenianie kwasów tłuszczowych jest tłumione. Gdyby jednak prawdą było, że wszystko, co zjesz przez następne trzydzieści sześć godzin, zostanie zmagazynowane jako tłuszcz, każdy, kto pije jeden kieliszek wina dziennie, stale przybierałby na wadze. Na dziesięć dni mogę zostać twoim trenerem całkowicie za darmo. Wystarczy, że wejdziesz na link w bio, wypełnisz darmowy, krótki test i otrzymasz prowadzenie. Istnieje wiele powodów, przez które nie warto pić alkoholu. Oczywiście jak zawsze masz wybór. Jeżeli chcesz pić alkohol, to śmiało. Co prawda nie powoduje on odkładania się tkanki tłuszczowej przez następne trzydzieści sześć godzin, ale pity w dużych ilościach i zbyt często zdecydowanie źle wpłynie na twoje zdrowie i odchudzanie.